Ja, uczeń klasy wojskowej i policyjnej. Przysięgam służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Strzec honoru kadeta polskiego. Strzec honoru kadeta polskiego. Bronić dobrego imienia ucznia szkoły. Bronić dobrego imienia ucznia szkoły. Pilnie i z zaangażowaniem zdobywać wiedzę i umiejętności. Pilnie i z zaangażowaniem zdobywać wiedzę i umiejętności. Służyć bliźnim w potrzebie. Służyć bliźnim w potrzebie. Nigdy nie zawieść pokładanych we mnie nadziei. Nigdy nie zawieść pokładanych we mnie nadziei. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Po przysiędze!
Bo oprócz kształcenia, które w każdej jednej szkole się odbywa, przyjęliście na siebie, wyraziliście taką chęć uczestniczenia w dodatkowych zajęciach. Zajęciach przysposabiających do wiedzy o wojsku, czy też wiedzy o policji. Ale jednocześnie przyjęliście na siebie ogromną godność. Przyjęliście na siebie godność noszenia munduru. Munduru z barwami narodowymi, z godłem, który do czegoś zobowiązuje. Zobowiązuje was do zachowywania się w szkole i poza szkołą zgodnie z tym, co mówi kodeks kadeta, przypominany dzisiaj przez księdza kapelana w czasie e, homilii. Życzę wam w tym pięknym i wspaniałym i uroczystym dniu, żeby słowa przysięgi, które wypowiedzieliście przed chwilą, zostały głęboko w waszych sercach.
Moda na bieganie stała się inspiracją. Planowaliśmy taki bieg już od kilku lat. Różne y, sytuacje nie pozwoliły na zorganizowanie i w tym roku dopięliśmy celu i po raz pierwszy organizujemy bieg Łańcucka Dycha. Wierzę, że to początek tradycji i od tego roku już co roku będziemy organizować te biegi, bo zapotrzebowanie na bieganie w Łańcucie jest duże. No, musimy zaczynać od dziesięciu. Mam nadzieję, że za kilka lat będziemy biegać trzydzieści, a może i maratony czterdzieści dwa i pół kilometra.
Wielkie brawa dla wszystkich.
Liczy się przede wszystkim udział, prawda?
Ale te dziesięć, te dziesięć kilometrów to dużo czy mało dla pana?
Dla mnie e, teraz mało. Przebiegłem już pierwszy półmaraton, także już wiem, że stać mnie na w miarę długie bieganie, prawda? Jestem dość daleka, nie jestem stąd, także jestem z Nowego Sącza. Troszkę po górkach biegam, także tu jest dość płaski dystans.
Chciałabym się zmieścić w godzinie, może to nie jest jakoś specjalnie krótko, ale jak dla mnie byłby to bardzo duży wyczyn, sześćdziesiąt minut.
Dla mnie to jest taki zwykły, średni dystans.
Ile pan mniej więcej tak tygodniowo biega?
Witamy
Trzy razy.
<laughs> W jakim czasie jest pan w stanie przebiec?
czterdzieści pięć minut.
Organizacja fajna, szybko, mam nadzieję, wszystko się jeszcze teraz skończy. Trasa, no ciężka trasa. Mhm. Tych podbiegów, kilka podbiegów, ten podbieg, podbieg tutaj na końcu zbiegów też trochę było, kostka brukowa, no ciężka, wyczerpująca ta trasa. No coś się trenuje, więc ta kondycja powiedzmy jakaś tam jest.
Czyli które miejsce?
Wygrałam. Codziennie robi się trening i czasem sporadycznie zdarza się jakiś wolny dzień, ale w zasadzie trenuje się codziennie, co weekend jakiś tam wyjazd na jakieś zawody.
Wielokrotnie przygotowujemy i uczestniczymy w różnego rodzaju grach terenowych. Są one różnego rodzaju, poprzez biegi z mapą.
Czego uczą takie gry?
Na pewno spostrzegawczości, ponieważ w mieście są poukrywane różne koperty, różne listy, różne znaki, które trzeba przerysować. Najpierw znaleźć, przerysować. Uczą też na pewno takiej zaradności, bo trzeba jednak umieć współpracować w, w grupie. No i też samego, znajomości samego miejsca, ponieważ trzeba się orientować, wie, gdzie co jest. A tak naprawdę też yy, dużo, yy, dużo umiejętności potrzebne jest z znajomością mapy. W tym roku mamy młodzież z gimnazjum, jedną grupę z licealną, w wieku licealnym, a większość uczestników jest ze szkoły podstawowej.
Na pewno będą fajne, jak na każdej grze i na pewno dobrze się pobawimy i trochę pobiegamy.
Czyli doświadczenie już macie, tak?
Tak.
W takiej miejskiej grze to dopiero pierwszy, ale zdarzało się w mojej karierze, że na przykład po lasach albo po innych miejscowościach to już wielokrotnie.
Kto pierwszy kupi jakiś obiekt, ten go posiada, tak jak w Monopoly, prawda? Jak staniemy na, jakiejś, na jakimś polu, to możemy go kupić. Jeżeli chcemy go kupować, no to go kupujemy. Wtedy wpisujemy na tą tabelkę, że go kupujemy. Czas gry. Jeżeli na przykład się spóźnicie, bo ktoś już wcześniej kupi ten obiekt, no to wtedy tak jakby płacicie jemu za to, że stanęliście na to samo pole.
W dwa tysiące czternastym roku kapituła przyznająca statuetkę Świętego Michała Archanioła nominowała do tej statuetki pana Józefa Bosaka.
Jestem zachwycona, jestem. Kiermasz niesamowity. Wszystko jest piękne, poobchodziłyśmy wszystkie swojskie wyroby, kupiliśmy sobie ziółek.
To są herbatki, wszystko jest naturalnie suszone, bez dodatku jakichś tam, bez gazowania.
No to są na przykład chipsy, jabłka, które robimy z cynamonem, bez cynamonu, <clears throat> herbatki, tak jak polecamy tutaj truskawkową, wiśniową, malinową, agrestową, pokrzywową, owsianą. Mogą być też różnego rodzaju jakieś takie mieszanki typowe do, do zup, do mięs, czy też na przykład takie śniadaniowe do jogurtu, do mleka. Albo tak jak tutaj właśnie widać, takie mieszanki typowe wigilijne.
Poprzez to święto czcimy naszego patrona, świętego Michała Archanioła. Po raz pierwszy robimy to razem z miastem Łańcutem, czyli jest to wspólne święto miasta i powiatu. I według pana burmistrza dobrze by było, żeby zostało tak na przyszłe lata. Przygotowane różnorodne uroczystości, bo przypomnę, od rajdu rowerowego poprzez wernisaż prac plastycznych osób niepełnosprawnych, poprzez wczorajszą galę, piękny koncert w wykonaniu Nikolausa, chóru i orkiestry z Kraczkowej. Statuetkę świętego Michała Archanioła przekazaliśmy w tym roku skrzypkowi, człowiekowi udzielającemu się w różnych kapelach, zespołach, orkiestrach, panu Józefowi Bosakowi.
Osoby zaglądały, dopytywały, informowały się, jak przebiega procedura rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego. Udało zarejestrować się dziewięć osób. Warunki zdrowotne należy spełniać takie, aby nie zagrażając swojemu życiu móc ratować czyjeś życie i czyjeś zdrowie. Należy mieć osiemnaście lat, ukończone, ważny dokument tożsamości w ręku.
Bardzo się podoba piknik.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, już kolejny raz dziękujemy za zaproszenie na dni piknik rodzinny z okazji Dnia Powiatu.
Bardzo fajnie, dużo osób, a przede wszystkim, proszę panią, piękna pogoda. Bardzo miła, taka fajna atmosfera, rodzinna, prawda?
Także jednostka ratowniczo-gaśnicza z Łańcuta przygotowała.
I bardzo piękna pogoda, to jest najważniejsze, no.
Powinno być czegoś tak więcej, takich właśnie spotkań, takich, żeby się ludzie razem integrowali, bo jest tego bardzo mało w Łańcucie.
Dwa pierwsze miejsca ex aequo. Orkiestra Dęta O S P w Husowie i reprezentacyjna Orkiestra Dęta Miasta Łańcuta. Prosimy dyrygentów pana Zdzisława Magonia i pana Tadeusza Chrepta.
Gromkie, gromkie brawa.
Najbardziej to chyba ludzi przyciągają tam, co dzieciom malują twarze i oprócz tego te regionalne posiłki.
Bardzo fajny pomysł, zawsze coś innego.
No, można się przejść, zobaczyć. Pogoda dopisała, więc...
To piękna pogoda. No i czas można miło spędzić.
Widzę, że tutaj pierwsza pomoc jest ćwiczona. No jest to niezbędne przede wszystkim dla każdego kierowcy. Nigdy nie przewidzimy zdarzeń drogowych. Myślę, że bardzo dobry projekt.
Jak w nocy mgły, gdy tu ciebie nie ma, muszę wstać i dalej iść. Pod rękę z nadzieją jak sen, co już nie doczeka się dnia. Muszę kończyć, bo jestem duża, jestem dzielna i muszę iść. Jak w nocy mgły, gdy tu ciebie nie ma, muszę wstać i dalej iść. Pod rękę z nadzieją jak sen, co już nie doczeka się dnia. Muszę kończyć, bo jestem duża, jestem dzielna i muszę już iść.
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, dzięki tak. I chyba w całym świecie piękniejszy nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Są Francuzki, które ponoć słyną w świecie z mody. Zdobią twarze w makijaże i pachnące wody, lecz jak czułbyś się nad ranem idąc do roboty, gdybyś nagle poczuł w nozdrzach zapach firmy Koty. Najwięcej witamin para pa pa mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok, dzięki tak. I chyba w całym świecie piękniejszy nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Od Rosjanki chciałem buzi, rzekła mi nie nada. Bardzo miłe są Węgierki, ale nie pogadasz. Czeszka tylko mnie rozśmiesza, chociaż lubię Czechów. Gdybym wydał się za Czeszkę, umarłbym ze śmiechu. A jeszcze a propos, dlaczego przyjechałem do Łańcuta? Z kilku powodów. Pierwsze to to jest pałac. Organizatorzy powiedzieli, żebym przyjechał w ramach odbierania majątków rodzinnych.
No drugie mówili, że w pałacu, nie wiedziałem, który był ważniejszy powód, będą wystawiali skarby narodowe <laughs> i chcą mnie wystawić tam, wiecie. No i jeszcze jakiś trzeci powód miałem. A, no właśnie, a propos tych, tych skarbów narodowych, bo ja tak po muzeach to się boję chodzić, bo mnie łapią, chcą mnie wstawiać do gabloty. Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat, może to ten pszeniczny zapach chleba, może to pochylone strzechy chat, może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach, może przed domem ten wiosenny zapach bzu, może bociany, co wracają tu do gniazda, coś, co każe im powracać tu.
Dzisiaj właśnie otwieramy Regionalne Centrum Transferu Nowoczesnych Technologii Wytwarzania w Łańcucie. Jest to bardzo duża inwestycja. Udało nam się po prostu stworzyć bardzo dobrze wyposażone centrum. Jest tutaj dwanaście pracowni o różnych specjalnościach, począwszy od obróbki metalu, obróbki drewna, jak również mechatroniki i różnego rodzaju sprzętu samochodowego. Jest to sprzęt po prostu na dwudziesty pierwszy wiek, bo zarówno czy obrabiarki, czy sprzęt mechatroniczny jest naprawdę wysokiej jakości. Ta nowoczesność musi wkraczać również do szkół zawodowych, dlatego żeby no, uczeń przede wszystkim wiedział, na czym pracuje się w przemyśle i nie było tej przepaści między uczniem, który kończy szkołę, a przemysłem.